Siema! To ja. To jest ten sam dzień, ale mam inny skin. Dziś jestem z malinowym X D. Przy... Przywitaj się it. Przywitaj się it. Pokażę tutaj czat. Czy będzie cały... Czekajcie. Zrobię przerwę. Okej. Tutaj napisał siema it. I właśnie ktoś tutaj do nas dołączył, chociaż nie wiem, kto to jest, to chyba. Dobra, jest tutaj jeszcze jakiś Polako i Won. Okej. Za mną. Za mną. Dobra. Sobie sam zrobiłem skina. Tutaj do portalu. I po co ja wam pokazałem taj- teraz tajemne przejście? Kto? Kto? Tajemne przejście. No właśnie, tam jest już ktoś. Dobra. Pokaż się tu, no pokaż. Pokaż, jaki masz ładny skin. Hm. Kurde, muszę tutaj sobie podstawkę do myszki. Dobra, działa. Co się dzieje? Niebieskie drzewo. Ja tu sobie wezmę drewno. I zrobię sobie schodki. Okej. Okay. Prawie bym spadł. No postaw się. Kurde, głupi klocek. Dobra. Tutaj hop. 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 Dobra. Hop. Teraz zniszczyć. Teraz tak. Tak. Tak.
I znów ktoś dołączył, to jest Bartoni, mój znajomy. Dobra, niech sami sobie ponagrywa, niech ma radochę. <laughs> Radocha. Siema. Dobra, no to ja mu tutaj napisałem, że nagrywam na Y C. I teraz Kogama skin. Dobra, Kogama skiny. Kurde. Było dobrze. O. Dobrze. Okej. Okay. Co się stało? Rozwalę. Zrobię tak. Tak. A nie, dobra, jest dobrze. <laughs> Nie, nie mi się klocki kurde skończyły. Idę sobie po kolejne. Nie, nie zabieraj mi, no i kurde. Wychodzisz jak zrobisz skina. Dobra, mi tu widzi, że pomaga. Dobrze, dobrze. Na filmiku, kurde, ja tu sam będę nie budował. Ktoś mi musi pomóc. Na drugiej stronie. A jakbyście nie wiedzieli, gdzie jest mój kanał, bo wy teraz, jak pierwszy raz mnie oglądacie, bo tam się gdzieś znajdują e, filmiki, to, za, to tak, to musicie wpisać Kogama Skiny na drugą stronę. Tam znajdziecie mój kanał z nazwą Kogama Skiny i tam możecie na mnie wejść i oglądać filmiki. I, a jak zasubujecie, to wam się pojawi już na pierwszej stronie, gdzieś tam w pośrodku. E, Dobra. Poręcz, tutaj ostatni klocek. Jest, skończyłem. Skończyłem. Dobra, tu mamy schodki. Dobra. No jeszcze jakieś dygy, fybyny, dygy, typ dołączył. To to jest? Jakiś pan w kapeluszu. Hm. Bartoni. Kurde, bo oni tam pewnie... Cholera! Cholera! Niedobrze, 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 szybko skakać. Ho, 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 ho. Nie, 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 nie. A oni pewnie nie znają tej płytki naciskowej, czekajcie. Jak ja pamiętam, gdzie ona była. Ona była gdzieś tutaj w rogu. Hop. Dobra, zobaczymy, czy zamknąłem. Kurde, nie zamknąłem. Jak on będzie skakał, to ja mu zamknę. I ten. <gasps> Ło! Jak ja się przestraszyłem pierwszym że on to tak takie pff, skacze. Dobra, jak będzie skakał. Skacze? Skacze. O fuck. O fuck, jest niedobrze brama. Dobra, naciśnięte. I wezmę sobie bazukę. Pan w kapeluszu próbuje doskoczyć. O Jezu, muszę zrobić przerwę, bo wy to pewnie słyszycie. Dobra, jestem. Pytam się o rodzice coś gadali. Mm. Polecam kole. Dobra. Jak będzie czternasta minuta, to kończymy. O. What? What the fuck? Co się stało z tą bazuką? Co ona się tak świeci? O lol. Muszę siebie zabić chyba. Dobra, nacisnę od razu. O, malinowego pewnie wywaliło. No niestety, na chwilę wyszedł z gierki. Lol.
Waliło mnie. O. Dobra, słuchajcie. czternasta i kończymy. Bo dłużej nie mogę nagrywać. Nie. No kurde, co się stało znów to z bazuką? No dobra. Tym się nie przejmuj, mi nagle taki spadamy. Pff, jaki fart. Skoczył przed strzałem. Nara. Dobra. Pół. Serduszka jest zabity, dobra. Niech chociaż jeden gracz wyjdzie, bo to za dużo ich tutaj się porobiło. Kurde, ktoś już tutaj jest chudy. Co robił? Ja jak zwykle nie mogę wskoczyć. Hop, hop. Nie no, doskoczę tam. Jak mi się... O! O! No kurde, muszę nacisnąć K, bo inaczej tam nie wejdę. No nie wejdę. Nie wejdę. Jezu, jaka brzydka pogoda. Co jaka brzydka, o czym ja gadam? Kłamać. Hehe. Ale gramy dalej. To jest pieniążek. A ja... Dobra. Biorę sobie to. Hmm. Cześć. Holender, Holender jest niedobrze. Zabić go. Dobra, zabiję. Ile mam punktów? Nie! Dzięki. Ja mam dwa punkty, a wszyscy mają zero. Ojej. O! Co się dzieje? Kto mnie tutaj atakuje na filmiku, kurde. Też wszyscy zaczną atakować. Będzie źle. W ogóle wchodźcie na mój profil na dziewięć osiem dziewięć i dajcie ła- lajka. E, na mapce Cubegun dwa tysiące piętnaście. Jej. Okej. Zakończmy film z B B A Z O K. Dobra.
Chodzimy. I akurat zaraz będzie na górze. Okej. Więc dzisiaj. Okej. Jeszcze nie będę nic mówił. Okej. Więc dzisiaj był ze mną Malinowy i Polako jeden F. Dobra. Więc kończymy. Nara, jej! Pa!